Jessica, jest czwarta po południu.
Nie szarp mnie!
Wczoraj była impreza.
Nie byłaś na meczu, nie wiesz, ile Paul zdobył punktów. Musiałam mu chyba jakoś pogratulować.
Ta, jasne. Nie wiesz, jaka mama jest.
Oj mama!
Dlatego się denerwuję, po prostu ty jesteś
Oj mama, mama!
Poczekaj!
nieodpowiedzialna jak zwykle.
Co ma mama do tego?
Jeff!
Ja jestem cheerleaderem.
Jesteś naprawdę bardzo nieodpowiedzialna.
Paul idzie, muszę się poprawić.
Jezu, znowu ten kretyn. Nie mogłeś wybrać kogoś lepszego? Po prostu nie znoszę go. Facet jest taki napakowany i pusty jak.
Poczekaj chwilę. Pokażę ci, jak sobie klatę zrobiłem.
Tam jest samochód. Musimy jechać. Matka cię i tak zabije. Nie masz innego wyjścia.
Cześć.
Oj, dobrze. Paul!
Tak dawno się nie widzieliśmy.
Dobra, chodźcie. I ciebie też zabierzemy, mięśniaku.
A ja się zmieszczę do tego twojego pick-upa?
Najwyżej pojedziesz na przyczepie. Gdzie jest nasze auto? Co? Ukradli mamy samochód?
Jak to ukradli?
Najwidoczniej.
Gdzie zaparkowałaś?
Nie ma, tu zaparkowałam.
Może nie wstawiłaś hamulca i gdzieś odjechał?
O kurwa!
Tak, odjechał.
Zajebali wam samochód!
Ponczusiu, nie denerwuj się, tak nie możemy się teraz kłócić. Co my teraz zrobimy, Mary?
Ja nie mam żadnego pomysłu, nie wiem.
Musimy coś wymyślić, zaraz się zrobi ciemno. Co my tu zrobimy po ciemku?
Ja mam pomysł.
Niemożliwe.
Chodźmy skrótem tamtędy.
Chodźmy, jeżeli zna skrót.
On zna skrót, wiem w ogóle, co to słowo znaczy.
Oczywiście, że wie. Nie widziałaś nigdy, jaki jest dobry na boisku, więc może skróty też
Cisza!
Dobry na boisku, ble, ble, ble.
zna.
Nie powinniśmy iść do lasu, jak ma zaraz się ściemnić. To nie ma sensu.
A masz jakiś inny pomysł? Musimy gdzieś iść, nie możemy tutaj tak stać. Chodź szybciej.
Tamtędy jest szybsza droga do domu.
No dobrze, dobrze. Ale jak to jest dalej, to cię chyba zabiję. Lepiej znajdź tego, kto ukradł nam samochód, bo matka nas zabije.
Zamknij ją. Ho, ho, ho. Jak go dorwę, to z przyjemnością rozpaszę mu mordę.
Oj, nie macie się o co kłócić, są poważniejsze problemy. Ja zaraz sobie obcasy połamię.
Ojejku.
Tato, tato.
A co z samochodem?
No tak! Idziemy już 2 godziny. Kiedy gdzieś dojdziemy? Mary, nie masz czegoś do jedzenia?
Nie wiem, sprawdzę zaraz. Fajny mi skrót.
O, masz gazetę. Sprawdzę sobie wyniki NBA.
Nie mam.
Teraz, akurat teraz.
NBA.
Cio.
I co, nie masz?
Nie, niestety nie.
Zobaczcie, jaki dom. Piszą tu, że znaleziono 2000 trupów.
200 trupów.
Aha, 200.
Nawet nie umiesz poskładać literek, żeby przeczytać takie proste słowo?
Ludzie, Zobaczcie. Jaki podobny do tego.
Faktycznie to ten.
Nie, no co ty? Widzisz?
Ale tu jest zdjęcie. Ten jest po prostu stary i zniszczony, tak!
Nie!
No tutaj pisze, że to jest dwudziestolecie, kiedy znaleziono te trupy.
To mu leci dym z komina.
Zimno mi.
To chodźmy do tamtego domu. Ogrzejemy się tam.
Zwariowaliście?
To jest zimno.
Nie czytałeś artykułu?
Co z tego? To było...
No i to było 20 lat temu, co nam zależy. Jest zimno, chcę się trochę ogrzać.
Tak, ogrzejmy się tam. Nie ma się czego bać.
Mary, teraz ja też się zaczynam bać.
Mówiłam, że ten dom jest straszny. Nie powinniśmy tu wchodzić.
Przestańcie.
Co to było? Ktoś tutaj jest!
Ja tu nie chcę spać, to naprawdę ja coś słyszałam.
No jasne, duchy.
Jeszcze bardziej. Nie słyszałeś tego, co my?
Ja naprawdę coś słyszałam.
Słyszałem, to na pewno jakieś... To jakieś zwierzęta.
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 Zaraz to sprawdzę. Poczekajcie tu na mnie.
Mary, ja się boję.
Ja też uważam, że to zły pomysł.
Mary!
Musimy stąd wyjść.
Aaaa!
Nie nabijaj się z nas, chodź już tutaj, chodź!
Uciekajcie!
Nie żartuj sobie!
To nie jest śmieszne już w tej chwili. My chcemy stąd iść.
Nie chcę tutaj na...
Uciekajcie! Zostaw mnie! Aaaa! Coś zrobiłem! Aaaa!
Szybko! Czekaj, szybko! Szybciej!
Gdzie jest Mary? Mary! Tutaj! Szybko! Mary! Mary! Tutaj! Mary! O Jezu!
Podnieśmy ją, podnieśmy, uciekajmy stąd.
Szybko! Jezu, moja ręka! Pomału! Szybko! Ratunku! Pomocy! Halo!